Czy wiesz, że zima to najbardziej zdradliwy okres dla kierowców, gdzie przyczepność może zniknąć w ułamku sekundy, zaskakując nawet najbardziej doświadczonych za kółkiem? Ale zanim omówię ten temat, sprawdź mój sklep z tanimi akcesoriami do Twojego auta. enimo.net. Fajne gadżety na ciekawy prezent. Pierwsza i absolutnie kluczowa sprawa to właściwe ogumienie, bo to właśnie opony są jedynym punktem styku Twojego samochodu z lodowatą czy zaśnieżoną nawierzchnią. Upewnij się więc, że masz założone porządne opony zimowe z odpowiednim bieżnikiem oraz pilnuj, by ciśnienie w nich zawsze było zgodne z zaleceniami producenta, co bezpośrednio przekłada się na lepszą trakcję i stabilność na drodze. Następnie zadbaj o niezwykle płynną i delikatną technikę prowadzenia pojazdu, co oznacza całkowite zrezygnowanie z wszelkich gwałtownych ruchów kierownicą, raptownego przyspieszania czy też ostrego hamowania, ponieważ takie agresywne manewry błyskawicznie destabilizują auto i prowadzą do niekontrolowanego poślizgu, szczególnie na oblodzonym asfalcie. Wreszcie utrzymuj znacznie większy dystans od innych aut na drodze niż zazwyczaj, dając sobie tym samym niezbędną rezerwę czasu na wczesne reakcje oraz przewidywanie potencjalnych zagrożeń, które w zimowych warunkach potrafią pojawić się znienacka, wymagając od ciebie błyskawicznej i jednocześnie opanowanej reakcji. Jeśli zgadzasz się ze mną, że te wskazówki mogą uratować życie, to koniecznie daj łapkę w górę i wciśnij przycisk subskrypcji, aby jak najwięcej kierowców dowiedziało się o tych prostych, lecz niezwykle ważnych zasadach bezpieczeństwa. Jeśli ten film Ci pomógł, to mała autopromocja. Odwiedź mój sklep enimo.net. Przydatne akcesoria do auta, idealne również jako prezent. Link znajdziesz pod filmem. Każdy mały zakup to dla mnie duże wsparcie. Dzięki za oglądanie.